Cześć i czołem, lubię kluski z rosołem. Z tej strony Casii dziewięćdziesiąt dwa, a to już drugi odcinek z gry Happy Wheels. Yy, Dzisiaj zagramy na levelach, które są najlepiej oceniane, ponieważ grałem przed chwilą na takich losowych, yy, najnowszych arenach i po prostu nie podobały mi się. Dlatego zaczynamy! Pierwsza arena. Jak najdłuższy skok trzeba oddać. Czyli trzeba w odpowiednim momencie się puścić i... Czemu to nie działa? Popsułem. <laughs> Dobra, robimy to jeszcze raz. Ale mnie wyebało. W sensie wyrzuciło, tak? Żeby nie było brzydkich skojarzeń. Ale tylko piąte miejsce. Kiepsko, jeszcze raz. A najlepsze jest to, że to się coraz szybciej kręci. Oj, chyba nie oddam zbyt długiego skoku. Chociaż pod dobrym kątem mnie wyrzuciło. Pierwsze miejsce, ale mi nie zaliczyło. Prawie przeleciałem przez ścianę. No, czyli wygrałem. No, no, może się ruszy. Przesuń tatusia trochę. O, jeszcze dzieciak się rusza, fajnie. Bez nóg, ale się rusza. Wygląda jak taka mała, nie wiem, dżdżownica. Up. Ale salta fajne robi. Dobra. Udało mi się skoczyć. Skoczę sobie jeszcze raz. Tak dla pewności. I zobaczymy, czy znowu mi się uda osiągnąć pierwsze miejsce. No znowu mnie <laughs> zabiło! Wy to widzieliście. Ale i tak osiągnąłem e, pierwsze miejsce. Nie, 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 nie. Przepraszam, przepraszam. E, exit to menu. E, kolejna konkurencja, moja ulubiona, rzucanie mieczami. O co tu chodzi? Nie zabiłem jeszcze wszystkich. Jeszcze raz. Przecież ja chcę wszystkich pozabijać. Jestem samurajem! Uhu. Zaraz sam siebie trafię. I tego gościa tam jeszcze muszę trafić. Nie wierzę, nie wyszło mi.
No i co z tego, jak ten głupi Mikołaj ma... O! <laughs> Widzieliście, jak się fajnie nadziali? Dzieciak dostał. Sam siebie trafię zaraz. No super! Jeden mi został i sam się mieczem trafiłem. Dobry jestem. Jedną ręką rzucę w świętego Mikołaja. No nie wierzę. No nie mogę sięgnąć. Ja pierniczę, jeszcze raz. Ale zrobił salto ten miecz, fajne. Jeden, drugi, trzeci. <laughs> Ale poleciały grubasy. Te grubasy to mi się z Amerykanami tylko kojarzą, bo oni tylko wsuwają te hamburgery i nic więcej. No i co z tego? No nie, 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 nie. Zawsze lepiej mi szło w to. Niestety dzisiaj, nie wiem, nie jestem chyba w formie. Już dawno nie grałem w Happy Wheels. A chyba zacznę znowu grać częściej, żeby móc nagrywać dla was nowe, fajne odcinki. <laughs> W dupę se wsadziłem to. Napierdalam jak z karabinu maszynowego. W oko. Trafiłem sobie. No i patrzcie, udało mi się teraz trafić pana, którego zawsze musiałem trafić tylko za pomocą świętego Mikołaja. Jeszcze ten głupi dzieciak. Trafiony. Jeszcze tego dziadka. Ziup. Nie, za mocny zarzut zrobiłem. Yeah! Wygrałem to! Okej. Okay. Jedziemy kolejne. Escape the box. Ucieknij z pudełka. Up. Trafiony. Okej. Jedziemy następną rundę, bo to było dosyć proste jak dla mnie. Potrzebuję wyzwań. Wyzwań potrzebuję. Zobaczmy to. O! Fajne. Ucieknij przed harpunem. No traf.
No, wygrałem, fajnie. Nawet ocenię to na piątkę, bo wygrałem. Gdybym przegrał, bym dał jedynkę, tak. Bo jestem hejterem. Yeah. W ogóle, jak, jeżeli macie jakieś propozycje na jakieś fajne rundy, to możecie mi podrzucać w komentarzach tytuły. Ja z chęcią mogę zagrać na nich. W następnym odcinku, odcinku na przykład już planuję zagrać na jakichś takich arenach przeznaczonych dla y, sławnych youtuberów. Spróbuję swoich sił na nich. O, to jest też fajne. Musimy cały czas się trzymać. Ui. Rope. I robimy rope'a. No i co teraz? Aha, tu muszę skoczyć. Nie, no nie, no to jeszcze raz, bo z... zjebało mi się. Kurczę, przepraszam was. Ekran mi się trochę przesunął. Najmocniej was przepraszam. Je, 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 je. I hops. No jak? No żyję. Aha, żyję, dobra. Myślałem, że już zdechłem. O. Ukłócę mnie jak jakiś muzułmanin. O matko, teraz jak ja mam się tu... Nie no! Hops. Teraz musi mi się udać. Przyspieszę trochę. Nie, nie, nie. To jest strasznie trudne, ale sam mówiłem, że potrzebuję wyzwań! <laughs> Hops. Mocno się chwycić, to jest podstawa. Ale się nadziałem na mój anus! Ała! Ale to było durne. Idealnie, żadnych uszkodzeń. Juhu! Juhu, juhu. No i mi się niestety nie udało. To jest dosyć trudny moment. Nie, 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 słuchajcie, nie będę pokazywał wam, jaki jestem słaby, tylko po prostu wezmę inną rundę. Oj, przepraszam, no znowu mi się ekran przesuwa, najmocniej was przepraszam. Muszę wycentrować ładnie. Okej. Zabij swoich wrogów. Kill your enemies. Ciekawe, co tu chodzi. O! Bum, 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 bum.
Ha, ale fajnie. Ty z moją dziewczyną? Znaczy, jak taki grubas miał dziewczynę? Czekaj. Nie dał mi rowerka. Zabiję cię za to! Tak! Co on, co on zrobił? Nie wiem, co on zrobił, ale w każdym bądź razie jest moim wrogiem i cię skoszę. Left your vacation. Aha, pojechał ze mną na wakacje beze mnie. Zjadła moje ciastko, ty gruba. Uuu. Dobra, mniejsza. Oszukiwał z moją dziewczyną! A! Jego przede wszystkim skoszę. Walić go. Yeah! Dziękuję. Piąteczka ode mnie. B M X Park. No kurde! Zapominam, że muszę tu przesuwać. Don't move, Nightmare, Creative Way to Die. Nie, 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 nie. O, znowu rzucanie. How sweet! Ej, ale to jest to samo. Dobra, wszyscy polecieli. No nie. Dobra, walić go. I tak już wygrałem raz tą rundę. Walić to, już wygrałem to raz, więc nie trzeba drugi raz. O, teraz pamiętam, żeby przesuwać tym paskiem, bo wtedy ekran mi się cały rusza. Zabójcza maszyna. O, zobaczymy, o co tu chodzi. To może być fajne. Wow, ale mam zajebistą maszynkę, widzicie to? Jazda! Jotej, ale dobre! Ja cię kręcę, ale to jest dobre. Czy to jest... Ale się nadziali, ale mi laguje ekran. Ja cię kręcę, ale jestem zabójca. Tylko nie wiem, czy uda mi się tu wejść teraz. Bo mi się poprzyczepiali. dziesięć F P S-ów mam. Kurczę, ale mi zamula, przepraszam was. Ale tak to jest, jak się ma komputer z ery kamienia łupanego. Mówię wam. Komputer... Nigdy nie kupujcie komputerów robionych z części od pralki. Naprawdę. Bo komputer robiony z części od pralki, no widzicie, trzynaście F P S-ów i jeszcze zamula, jak nie wiem. Jest i meta.
I wygrałem. Byłem niczym, e, jak to się mówi? E, Terminator, Terminator, tak. Byłem niczym Terminator. I'm Terminator. <laughs> O, Battle Run! To jest też fajne dosyć, chociaż powiem szczerze, że trudne. Eee, na początek myślę, że weźmiemy, gdzie jest ten... Jest nasz ulubiony pan! Jest nasz ulubiony pan rowerzysta. Jazda! Jazda, jazda, jazda! Jedziesz, jedziesz! No, <laughs> prawie! Ała! Kurczę, a było już blisko wtedy. To może zrobimy tak. Nie wierzę! <laughs> No kurde! Było blisko, no sami widzieliście zresztą. Cholercia, ale wygiął głowę. Jest! Jeszcze salto na koniec. <laughs> O, o, dwa razy wygrałem nawet. Okej, um, kolejna runda, kolejna runda, kolejna runda. Jest Pogo! Uwielbiam Pogo. To jest e, chyba moja ulubiona e, rozgrywka. Okej. Hop. Hop. Okej. Good. Great. Ale ładnie to przeskoczyłem, czyściutko. PewDiePie. Psy, ja jestem od niego... Oj, lepszy. Chociaż to się okaże dopiero. Tak, jestem lepszy niż PewDiePie. Kapitan Sparkles. A kto to jest? Nie znam gościa. Ale mniejsza z tym. Uuu. Jest! Pogo Master. No dalej, czołgaj się, gościu. Jest. Teraz. Co on będzie najgorsze chyba. Doczołgać się tu. Jest już prawie. Już. Jest! Jest, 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 jestem zajebisty! Super! Zawsze uwielbiałem Pogo i to mi się podoba. Takie rundy to mógłbym grać bez przerwy. Chociaż wiem, że lubicie różnorodność. Mhm, mhm, mhm.
Hmm, hmm. O, niezbyt łatwe rozbijanie szkła. Łatwe. Oj, ej, faktycznie, to może być ciężkie. Cholercia. Zdarza się. To mi się niech nie wbije to. Oj, zgubiłem moje dziecko, jaka szkoda. Ale teraz będę kolarzem. Tour de France. Jadę na Tour de France. I żadne szkło mi nie przeszkodzi! <clears throat> Żadne szkło mi nie przeszkodzi w jeżdżeniu na Tour de France. Jeszcze! Zobaczcie to! Jezu, jak to wygląda! Oj, zgubiłem rączkę. Aha, jeżeli przejdziesz, zapisz replaya. Okej. Na życzenie zapiszę. Tylko najpierw trzeba to przejść. Oj, ja. Nie mam już rączek. Przypomniała mi się nawet taka piosenka. Chodzi lisek koło drogi. A nie, to była nawet zabawa chyba. A może piosenka, nie pamiętam. Z dzieciństwa praktycznie, prawda. W każdym bądź razie z dzieciństwa to pamiętam. Oh shit! I to szło mniej więcej tak. Chodzi lisek koło drogi, nie ma ręki ani nogi. <laughs> Ale jestem węgorzem. Jestem węgorzem. Oh god! Jestem węgorzem. Dobre, dobre. Exit to menu, menu, menu. Nie, PewDiePie nie. Neon Rope nie. My First Impossible nie. Dobra, ostatnia runda, bo widzę, że tu już mam prawie osiemnaście minut. O, kolejne pogo. Ostatnie takie pogo. Oh shit. No tak lubię pogo, ale co się ze mną dzieje? Shit. Dobra, idziemy tak, w ten sposób. Very good. A co to znaczy N B? No aha, not bad. Sorki. <laughs> Nie skojarzyłem.
Dobry jestem. Co tu jest napisane? No, I know you are very good. Try upgrade the difficulty. Okej. Na życzenie. Up. Easy plus. Łatwizna. Czołgam się teraz. Hops, hops, już prawie jestem. I dziękuję bardzo. Słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Yy, proszę was, lajkujcie ten film, dajcie mi, yy, znaczy subskrybujcie mój kanał. Yy, to będzie na pewno zachęta do tego, abym robił jeszcze więcej takich filmików, yy, wpadek śmiesznych. Oczywiście nie będę nagrywał tylko z Happy Wheels, yy, wkrótce również będę nagrywał yy, z Minecrafta Blitz S G, z, z kimś na pewno, z jakimś moim znajomym będę to nagrywał. W każdym razie dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!